Jest wolny od agentów?
No to mogę Państwu powiedzieć, że jest wolny.
Czyli może pan stwierdzić, że oficjalnie, że klub PC nie ma żadnego nazwiska na liście, tak?
Nie ma.
Czy jeszcze oprócz tego jakiś klub jest wolny?
Może dlatego był tak nielubiany przez różnych. Może dlatego ta partia była tak nielubiana. W 1992 roku, kiedy przedstawiałem autorom Lewego Czerwcowego moje przewidywania, mówiłem o dwóch niebezpieczeństwach. O niebezpieczeństwie zwycięstwa komunistów w Polsce i ich rządów razem z PSL-em. Wtedy jeszcze nie uwzględniałem nowej ordynacji wyborczej, dlatego mówiłem, że to będą rządy mniejszościowe, ale jednak rządy. Ordynacja spowodowała, że to są rządy większościowe. I mówiłem także o niebezpieczeństwie przesuwania się władzy w ręce Lecha Wałęsy, nieformalnego przesuwania się władzy. I rzeczywiście to niebezpieczeństwo realizowało się w okresie do wyborów 1993 roku. Mogę powiedzieć, że te przewidywania były smutne, ale niestety okazały się słuszne.
Liar!